Dzień dobry moi drodzy, witam bardzo serdecznie na kanale EatMyDust Thanatos z tej strony i jedziemy dzisiaj z kontynuacją naszych przygód Kratosika w God of War 4 na PC-ty. Z góry przepraszam, że wczoraj nie było odcinka, no wypadek przy pracy. Miejmy nadzieję, że to się więcej nie powtórzy z mojej strony. A dzisiaj co? Ostatnio oddaliśmy tutaj zadanie dla naszego ducha ze zniszczeniem posągiem Tora. No to chyba dzisiaj pora na fabułkę. Pojedziemy dzisiaj z fabułą, zobaczymy, co ona nam tam wniesie. Wiemy, że mamy wpłynąć między tą szczelinę tam. Ja już nie pamiętam, jakie było nasze zadanie. Myślę, że ze 3 odcineczki były bez wątku głównego. No ale myślę, że bez problemu sobie to przypomnimy w dzisiejszym odcinku, więc wsiadamy do łodzi i jazda z tematem. Zobaczmy, co tam na nas czeka. Mimir coś tam mówił generalnie a propos tego naszego zadania, ale ja już mówię. Zapomniałem. O proszę. Beczułka, darmowe srebro.
Mimir, widzieliśmy ołtarz gigantki z wieloma księgami, która miała wizję.
A, to Groa, piastunka wiedzy. Była utalentowaną czarodziejką, gromadzącą wszelkie magiczne księgi, które mogła znaleźć, w nadziei na wzmocnienie swych proroczych mocy, żeby odnaleźć swego zagubionego męża, Aurvandila. Jednakże to nie jego ujrzała w swych wizjach. To właśnie Groa, widząca dalej niż ktokolwiek inny, zobaczyła Ragnarok, koniec oraz początek. Gdy Odyn usłyszał o jej przepowiedni, zapragnął posiąść jej wiedzę i zatrzymać ją dla siebie. Groa znała Odyna od dawna, gdyż patronował jej talentom, więc powitała go u siebie jak przyjaciela. Jednakże nie wiedziała, że to właśnie Odyn odpowiada za zniknięcie jej męża. Używając swych zaklęć, ukrył jego śmierć z ręki Tora przed jej wzrokiem. Uśmiechając się, zazdrosny Odyn chwycił ją za gardło i własnymi rękami skradł jej bibliotekę oraz życie.
Wiedziałem, że Odyn jest zły, ale to po prostu...
Bezlitosne, barbarzyńskie, okrutne, cały Odyn. W sumie dobrze byłoby usiąść przez jakiś czas w ciszy i rozmyślać nad okrucieństwem Odyna.
No ten Odyn to jest
Dobrze więc.
Rozmyślaj dłużej.
kawał skurczybyka w takim razie. Niefajny gościu tutaj z opowiadań. Ciekawe, czy przyjdzie nam się z nim zmierzyć. Tu jeszcze nie byliśmy.
Tutaj mamy chyba plażę. Nie, nie, nie. Tu się nie da zacumować. No to jedziemy dalej. Zobaczmy na mapę w ogóle. My jesteśmy tutaj gdzieś. Ok, wpłynęliśmy, czyli bardziej teoretycznie w prawo powinniśmy płynąć. Jakoś tam trzeba dotrzeć. Dobra. Wyłączamy mapkę.
Może tu przybijemy.
Nie mamy innego wyjścia, Atreusie. A, mieliśmy iść w ogóle do Krasnoluda. O, duch?
Nazbyt wcześnie odeszłaś z tego świata. Wędrowcy ze świata żywych! Moja droga Gulwik mnie woła. Słyszę jej porozrzucane kości. Ich pieśń udręki. Błagam was, odnajdźcie szczątki mojej Gulwik.
Mamy pozbierać jej kości? Fuj.
Magia Seidr Gulwik nie zna ograniczeń. Zjednoczy was z tymi, których straciliście.
Naprawdę? Jak?
Chłopcze.
Wyczuwam twój żal, chłopcze. Nie obawiaj się. Jej magia jest dość silna, by zbudować most między życiem i śmiercią. Choćby na krótką chwilę.
Chłopcze, idziemy stąd.
No, gościu chce tutaj przywoływać różne dziwne rzeczy.
Zabrali trzy kości mojej słodkiej Gulwik i rozrzucili je wokół jeziora. Przynieś mi jej kości, chłopcze.
Dobra, dobra.
Gulwik cię wynagrodzi.
No zobaczymy. To zadanie jest trochę takie z typu mrocznych raczej. No zobaczymy, wyjdzie w praniu. Dobra, tu mamy furtkę.
A, dobrze. Dłuto powinno być przed nami, za tą bramą.
Dłuto. A, już coś sobie przypominam.
No to do dzieła!
O Jezu, zaczyna się. Dobra, ma tylko trzeci poziom. I to nie jest z tych największych, więc luz. Oj, oj, oj. O Jezu, a ci tu skąd?
Powalę go!
Dobra, jedziemy. Ajajaj, obrócił się. Dlatego ja oślepłem przy tamtym uderzeniu. Ajajaj. No i to jakoś zdodżował. I wsiadamy na chłopa i jedziemy. Chodźcie tu, elfy. <laughs> To akurat nigdy mi się nie znudzi. No jeszcze jakiś tutaj?
Ogień po prawej!
O, cię panie, tej animacji jeszcze nie widziałem. W sumie to nie widzieliśmy tutaj na kanale.
Co powiesz na to?
Proszę, moja piękna Gulwik.
Ale skąd tu się elfy wzięły?
Ten świat cierpi, pozbawiony jej duszy.
Mogę bardziej ci pomagać. Daj znać.
Dobra, nie wszyscy naraz, bo nic nie rozumiem, co do mnie mówicie. Trzeba tutaj, hop, życie sobie odnowić. Furię będziemy mieli teraz na full, więc git. Okej, no to co, do łodzi. I wpływamy przez furtkę, którą tutaj sobie otworzyliśmy.
To dłuto, którego szukamy. Co to jest?
Cieszę się, że pytasz. Mam tu ciekawą historię. <clears throat> Żył niegdyś gigant imieniem Tamur. Naprawdę gigantyczny gigant, który mimo swych olbrzymich rozmiarów był bez wątpienia najwspanialszym kamieniarzem, jakiego znał ten świat. Dumny Tamur pragnął pewnego dnia przekazać swą rozległą wiedzę synowi. Ale młody Hrimtur miał duszę wojownika. Być może ojciec bał się za bardzo, a może syn za mało. Tak czy owak, drobna sprzeczka przerodziła się w kłótnię i przepracowany ojciec, bum, uderzył syna. Hrimtur uciekł w ciemną noc. Czując wielki żal i wstyd, Tamur ruszył za potomkiem, ale że był roztrzęsiony, wkrótce całkiem zgubił drogę pośród pustkowi Midgardu. Niestety, zwrócił na siebie uwagę kogoś, kogo nie chciał spotkać samotnie w nocy z dala od domu. Tora.
No i? Co było dalej?
Zobaczysz.
O, cię panie, jakie tu fajne krajobrazy są. Zmieniamy troszeczkę klimat. Lodowe tutaj wybrzeże, tak bym to nazwał.
Thor go zabił. O nie. Upadł na wioskę?
Ano, upadając, Tamur zmiażdżył urocze miejsce, w którym czczono Wana o imieniu Njord. Thor zawsze twierdził, że to zaplanował, ale tak naprawdę sukin kot po prostu miał fart.
O cię panie. Jaki tu młot dynda. W sumie to nie dynda, tylko jest wbity. Przecież ten młot jest wyższy niż te góry. No dobra. Północny dok. Dobra, a tutaj mamy powrót.
Wrogowie!
Gdzie wrogowie?
Wulwer!
Z tym stworem nie ma żartów. Zajmiemy się nim we dwóch.
Na twój znak.
O cię panie, dobra, jedziemy. Wulwer, ale on ma drugi poziom. Pokaż się tutaj. Okej, a to wilkołak jest, dobra. Okej.
Wulwer!
Puść to, puść to, puść to, puść to, puść to, puść to. Dobra, jeden padł.
Ostrożnie!
Dobra, git. Czyli one potrafią takie AOE nam tutaj posadzić. Chodź tu. A ty. Tylko pytanie, czy on nam zrobił ten atak, bo był za nami? Okej, dwa pod rząd. Dobra, git. Nie zdążył wyprowadzić tego swojego ataku. Ciekawy.
Szukamy dłuta?
Czubka dłuta. Bardzo, bardzo wielkiego dłuta.
Czy to jest... Ej, zobaczcie, to jest ręka chyba i to jest... Tak, bo tu jest paznokieć. O cię panie, a tu jest pierścień chyba.
Ten kryształ w pierścieniu wygląda obiecująco.
Nie możemy nic z tym zrobić. Rozwaliliśmy mu palca, dobra.
Szlak! Nic się nie dzieje.
Moment, tu sobie odblokujemy to na mapie lustereczko. Jeszcze nie wiemy do czego.
Zapieczętowane magią.
To nam będzie służyło potem.
Bracie, kryształ znów się napełnił.
Zobaczmy, co tam jest. A, możemy obracać to. Okej, czyli tutaj sobie rozbijemy chyba lód.
Druma!
Tak. Ale widzę już, nie wiem, czy też to zauważyliście, skrzynkę z drugiej
O, niezła sztuczka.
Dzięki.
strony.
Jego pomysł.
Git. Strzelaj w to, Atreus. No i otwieramy. Zacząłem mówić a propos designu tych wilkołaków. Całkiem spoko, ale jakoś, że tak powiem, szału nie ma, tyłka nie urywa. Tak, jest spoko. O. Nic nadzwyczajnego. Możecie dać znać w komentarzu, co sądzicie a propos tego designu. Dobra, tam jest jakiś modlący się ziombel. No to co, chyba na dół schodzimy.
Co się stało z ocalałymi?
O, Tamur był lodowym gigantem. Gdy umierał, zamroził wszystko swym ostatnim oddechem.
Okej, tu mamy kolejne lustereczko. Jestem ciekawy, co to będzie.
Zamknięte na dobre.
Może Freya nam pomoże. Tylko że widzicie, z Freją to jest to, że ja nie wiem, czy my chcemy wchodzić w jakiekolwiek tutaj układy. No bo wiemy, że Freya tutaj działa na niekorzyść Odyna. O dobra, tam jest miejsce do wspinaczki. Działa na niekorzyść Odyna. I ona może to jest jedyny jej motywator do pomagania nam w jakikolwiek sposób. No zobaczymy. Dobra, na wszelki wypadek musiałem to sprawdzić. O, o, o. Kamyczek tutaj spadł. Dobra. O, tu skrzyneczka jeszcze ładnie, ładnie, ładnie. Lubimy darmowy drop. W ogóle będziemy musieli iść w końcu do tego kowala. Zobaczymy. O, mamy nowy zestaw. Ze smoczej skóry. Później sobie to sprawdzimy. Fajnie by było, jakby to nam podbiło troszeczkę level, a my mamy opór. W opór mamy punktów doświadczenia i w opór złota. Ej, zobaczcie.
Tam jest.
Znajdźcie czubek tego dłuta, potrzeba nam jego magii.
Ale sztos. O kurczę, widzicie? Tam głowa jest, nie?
Wrogowie przed nami. Jestem gotowy.
Poczekaj, Atreus, nie teraz. Ale on był kolosem. Jak to było? Gigantyczny gigant. Wrogowie przed nami. Kolejny...
Kryształ światła z Alfheimu. Ciekawe, co robi. Dobra, walczymy!
Uważaj z tyłu!
Z tyłu?
Ulfric!
Gdzie z tyłu? Chciałeś światło Alfheimu, proszę.
Powiedz kiedy! Jazda! Uważaj z tyłu!
Widzicie, bo światło Alfheimu chyba ich zamraża. Tutaj jakieś kulki się pojawiają nad nimi. Nie wiem, o co chodzi. Zamrożenie widzę chyba.
Już prawie.
Ja wolę to porażenie jednak. O cię panie.
Uwaga, ojcze!
Czyli one są jak te. Jak te duże skalniaki. Ich się nie da, że tak powiem, po wbiciu stuna od razu zone-shotować. Po prostu wchodzi im damanage. Dobra, skrzyneczka. Ej, no jestem dalej pod wrażeniem tego designu, nie? Zobaczcie, jaki on jest duży.
Ej, soki drzewa świata. Przydadzą się.
Moment. Ja chcę zobaczyć, tak, przede wszystkim.
Truma!
To musimy ci zmienić tutaj to i weź mnie to zestrzel. No trafisz to?
On to trafia, czy nie trafia tego?
Czytaj.
Njordowi zwracamy dary morza.
Ach tak. Rybacy wierzyli, że Njord uspokaja dla nich wiatry i fale. Wielbili go za to i oddawali mu cześć.
Dobra, tu widzę, że jest coś do zrobienia. Czy my możemy tu wejść? Może będzie można tędy zejść, ale na chwilę obecną chyba nie jesteśmy w stanie nic zrobić. Czy nam coś to daje? Nie. To nam nic nie daje. Możliwe, że to jest zblokowane tam gdzieś. A, tu wyskakuje, dobra, jedna literka. Tylko teraz trzeba zlokalizować skrzynię w takim razie. Tu jest skrzynia.
Atreusie, tutaj!
Tak, ojcze!
Dobra, zrobimy sobie tą skrzyneczkę. Tylko tak, E, przewrócone ry i namiocik na ziemi. Czyli trzeba zrobić tak. Jakoś z drugiej manii to uderzyć. O, tak, dobra. I zobaczmy. Odwrócone R już jest. Tutaj mamy drugie. Czyli mamy namiocik albo odwrócone E. To nie jest na pewno to, więc będzie następne. O, hop, powinno być to, zobaczmy. Tak jest. I jeszcze trzecie musimy znaleźć. Tylko gdzie to jest? Tu mamy jedno, to by gra wskazywała, że będzie to gdzieś tutaj. Tu potrzebujemy kryształu. Tylko tak, żeby zrobić ten kryształ, to musimy wziąć to, wrzucić to tam. Ok, i zmienić na hop i strzelić.
Struma!
Ten kryształ powinien spaść, super.
Udało się!
Proste, że się udało. Mordeczko, a czy ja nie zauważyłem tej skrzyni na środku? A jak żeby inaczej? To od razu ją zbierzemy. Hop. Oj, proszę bardzo, warto było, bo mamy tutaj karwasze i twardą stal. Dobra, to teraz tak, jedziemy z tym. I tam już widziałem taki spocik, gdzie możemy to włożyć i odpalimy go. Szkoda, że tutaj nie da się podbiec z tym kamieniem na plecach, ale pewnie swoje waży.
Woohoo!
No, nie rozpraszaj się, Atreusie, bo zaraz pewnie będą dymy. I teraz tak, zmienimy mu na niebieskie i hop. O Jezu, dobra, tam nie zaglądamy. Tu nie zaglądamy ewidentnie. Bo ja nie chcę wywalić kity na tym odcinku. Dobra, tutaj mamy jeszcze te macki, więc od razu widząc to, idziemy sobie tutaj. O, no i mamy wspaniale. Hop. Tu zmieniamy na elektryczny strzel. Czego tam chyba odwrócony namiot był nam potrzebny. Dokładnie to. I jeszcze skrzynka ze srebrem była nam potrzebna. Koniecznie, koniecznie. Srebro, 1600. Dużo tego srebra nam wpada. Dobra, no i idziemy. Aha, czyli to była ta skrzynka, nie z jabłkiem. Coś nowego mamy, ej. Zaklęcie, dobra. Zwiększa obrażenia zadawane przez rzut toporem o 6%. Kumuluje się maksymalnie do 18. Ciekawe. To już mi się podobają takie zaklęcia. No dobra, ale już tutaj chyba wyzbieraliśmy wszystko, co mieliśmy do wyzbierania, więc teraz trzeba ruszyć swoje szanowne 4 litery i iść w stronę naszego giganta. Ocie panie, coś czuję, że to się źle zakończy. O Jezu, teraz jakieś nowe. Strzelaj, Atreusie.
Dobra robota!
Git. Dobra, czyli mamy już lodowe stworki. Podniesiemy sobie ten kamień.
Jak tam dotrzemy?
Mam pewien plan.
Naprawdę?
Nie udawaj zaskoczonego.
Bez urazy, bracie, ale nawet Thor z Mjolnirem w garści by się przez to nie przebił.
Widać, Thor jest głupcem.
To może być zabawne.
Chłopcze.
Gotów.
Dobra, przyszły kloce.
Na lewo! Ogień! Uwaga! Mam go!
Łe. Rzuć, łe. Ajajaj, to zabolało.
Odczep się od niego!
Dobrze, szybko tutaj.
I co, Draugrze?
Hop.
Ruma!
Gotów, ojcze! Za tobą! Uwaga, ogień!
A, to ci rzucają, dobra. Już myślałem, że tu jeszcze gdzieś bombardują nas.
Druma!
No, tradycyjna metoda. Hop. Pyk, jeszcze ktoś? Dobra, padli już. Bo my tutaj musimy rozkminić jak... O Jezu, dobra, nie rozkminimy. No ty byś mógł to rozbić, ten lód tutaj. Dobra, wiecie co? Koniec tego dobrego. Trzaskamy.
No świetnie, więcej wrogów!
No dawaj, niech ci wejdzie ten stun. Bum, dobrze, więcej wrogów, chodźcie. Zobaczymy, co wy na to. O! Dobrze, jeden na drugiego. Niech się tłuką. Mogliśmy zmienić w sumie target. Łe.
Uważaj, ojcze!
Ajajaj, muszę do tyłu odskakiwać, jak tak wali. Dobra, padł. Git.
Hej! To wy! Chodźcie!
Wrogowie są silni.
O proszę, Sindri na nas czeka na górze. Rzuci nam linę? Miejmy nadzieję. Tak, rzucił nam łańcuch. To my wejdziemy sobie tam do niego i zobaczymy od razu, albo ja zobaczę już poza odcinkiem ten pancerz. Bum, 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 bum. Wędrujemy na górę. No walka była dość konkretna. Tej!
No, to było coś ta.
Ale tu się dzieje.
Walka. Masz, łap. No i żeś zmarnował takie dobre jabłko.
Jak się ukryłeś? Tu się nie ma gdzie schować.
A, tak. To mała sztuczka, którą zna moja rasa. Przydaje się, kiedy nie chcemy być widziani.
Potrafisz znikać?
Raczej potrafię się przenieść do świata między światami. Wasze umysły nie pojmują tego, co widzą, więc nie widzą nic. Dzięki temu prawie nigdy nie musimy korzystać z broni, którą tworzymy.
Ale chyba nie działa to na smoki.
Twój brat chciał wiedzieć, czy dobrze się odżywiasz. To powiem mu, że tak.
Brok się o mnie pytał? Dawało od niego gorzałą. O! Znowu daliście mu coś popsuć. Chodźcie za mną.
Więc tak Brok znalazł się w świątyni, gdy opadła woda. Przeszedł między światami.
Tak, a teraz zamilcz. Potrzebuję całkowitej ciszy. Proszę bardzo.
Znajdź drogę do młota. I tak też zrobimy. Ale jeszcze zapytajmy się tutaj.
Czuję, że mam dzisiaj wenę.
Aha. Sindri nie wie, co to znaczy. Dobrze, dostaliśmy ulepszenie Lewiatana i ulepszenie Szpona. I co, moi drodzy, to wiecie co? Ja na razie...
Nic ci nie pasuje, co?
Dobra, dobra, jeszcze tu wrócę za chwilę do ciebie, Sindri. No będziemy tutaj zwalać ten gigantyczny topór na ten lód, ale to wszystko już w następnym odcinku. Moi drodzy, dzięki wielkie, że byliście ze mną. Jestem jak zwykle mega wdzięczny, jeśli dotrwaliście do tego momentu. Jeśli nie zostawiliście jeszcze łapki i suba, to serdecznie polecam. A kontynuacja już w następnym odcinku. Dzięki wam wielkie za obecność, miłego dnia wam życzę i do zobaczenia w następnym. Yo!